Dobra, teraz wam pokażę samochód. Wcześniej mówiłem, że renówkę odbieramy. Także jesteśmy przed domem u siebie. No i teraz sobie nagramy to, co żeśmy kupili. No, renówka Renault Master 2018 rocznik. 2018 rocznik. 100 km przebiegu. No, także renóweczka. Mówią, że najlepsza, a jakie one są, to się wtedy okaże, jak się już będzie jeździło. Jak się już będzie jeździło. Może trochę być marnie widać, bo słońce strasznie świeci. 1 kwietnia, ale naprawdę pogoda jest super. Zresztą to można zobaczyć, no naprawdę super pogoda, jest czyste niebo. Piękna pogoda. A tu wejdziemy teraz do środeczka. Tak wygląda w środku to. Mam nadzieję, że słychać mnie tam jest. Bo coś się tu z głosem robi, ale nie jestem pewien co. Tak to wygląda w środku. No tak po skrócie. I myślę gdzieś kamerę zamontować tutaj, ale jak to będzie, to się okaże później. Jak to będzie, to się później okaże. Czy to będzie dobry pomysł. No jeszcze wejdziemy na górę. Chwilę pokażę kurnika. O, a kurniczek wygląda o tako. To jest mój kurniczek. Powiem szczerze, nie wiem, czy tak widać. O, kurniczek mój. Jakoś tam będzie, nie jest źle. Ciepło trochę się nagrzało tu w tym kurniku. Webasto jest, no nie wiem jak będzie się spało, jeszcze w tym nie spałem. W sumie pierwszy mój wyjazd i to lada dzień, albo jutro, czyli we wtorek 2 kwietnia, albo 3 kwiecień. Także czekam tylko w zasadzie na telefon. Czekam tylko na telefon. No i tutaj jest właśnie mój kokpit pilota. Kokpit pilota. Także tak to wygląda, moi drodzy. A co z tego wszystkiego wyniknie, to się okaże w praniu.
Nie wiem, jak to się nagra. To mam nadzieję, że będzie ok. Mam nadzieję, że się nagra dobrze. No. Mam nadzieję, że się dobrze nagra. Także no mówię, słońce trochę świeci i się obawiam, że będzie może trochę marnie to widać. Auto zakupione, czekam w zasadzie już na pierwszy kurs. Na pierwszy kurs czekam. Tu jest jakaś taka szuflada, sprawdzałem. Fajny w sumie to taki gadżet, bo można coś tam położyć, przyczepić. Nawet tableta można położyć, coś obejrzeć, czy komputer. Zawsze do czegoś się to przyda. Kłopot jest tylko jeden. Mam, tak jak widać, dwa uchwyty. Są dwa uchwyty. Ten jest mój, ten jest spedytora. Tak sobie po prostu spedytor zażyczył. No i niestety jest tak wielki, że się śmiałem tutaj, że szyba z tym GPS-em wypadnie. Także jest bardzo duży. Naprawdę nie wiem, ile cali ma. Coś żeśmy rozmawiali na temat cali, ile ma, ale nie pamiętam, więc teraz nie powiem. Ale jest naprawdę duży i jednak trochę ogranicza mi tą widoczność. Także marnie, marnie z tym GPS-em jest. Wolałbym jednak mieć tego. No ale niestety jest po prostu też ten i musi być, chyba że tego tylko zdejmę, ale wolałbym się tym obsługiwać niż tamtym. No i co? I no będzie trzeba się męczyć z nim, no. Jak trochę widoczności będzie zasłaniał, to nie jest to ciekawe, nie jest to dobre, ale muszę jakoś się z tym na razie męczyć. Zobaczymy, co to wszystko wyniknie w późniejszym czasie w praniu, no. A tak to wygląda, dobra, bo to tak na szybkiego, a muszę parę rzeczy jeszcze ogarnąć, muszę jeszcze tutaj parę rzeczy popakować, tak jak mówiłem, do wyjazdu. No i chciałem tak w skrócie szybko ten filmik zrzucić, nagrać, pokazać co i jak. Może tam kiedyś będę składał te filmy renderowo, na razie po prostu, na razie jakoś nie wiem, nie potrafię jeszcze, muszę się nauczyć i nie mam na to czasu. Także pozdrawiam i do usłyszenia ewentualnie znowu w najbliższym czasie. Także na razie.